Tak jak obiecałam w poprzednim filmiku, teraz chciałabym Wam pokazać, jak już znacie oczko ścisłe, jak za pomocą tego oczka łańcuszka można połączyć łańcuszek w pierścień. Tak więc mamy już naszą bazę, czyli oczka łańcuszka, które również robiliśmy wspólnie w poprzednim filmiku. I teraz tak, wkłuwamy się szydełkiem w pierwsze oczko łańcuszka, pod te dwie niteczki, tak? Tradycyjnie robimy narzut, przeciągamy przez oczko łańcuszka i przez oczko, które mieliśmy na szydełku. I w ten sposób nasz łańcuszek zamknięty jest w pierścień, który jest podstawą dzianin dzierganych w kółko. I teraz nasze poszczególne sploty będziemy wkłuwać tutaj w wolną przestrzeń pomiędzy, znaczy wolną przestrzeń w środku tego pierścienia, a nie w poszczególne wzory, poszczególne sploty. To może jeszcze raz Wam pokażę. Mam nasz łańcuszek, tak? Wkłuwam się w pierwsze oczko łańcuszka, robię narzut, przeciągam przez oczko, przeciągam przez oczko na łańcuszku i mam zamknięte kółko. W następnych filmikach pokażę Wam, jakimi sposobami można dziergać w kółko, zamykając każdy rząd albo robiąc spiralnie. Oraz będzie też filmik poświęcony, jak zrobić tak zwany magic loop, czyli takie kółeczko, pętelkę ścisłą, pierścień ścisły. Ale to zobaczymy się niebawem. Dziękuję Wam bardzo.